Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją książki, na którą czekaliśmy wszyscy dobre 7 lat.
Yeah.
Ci, którzy nie śpią, od M.L. Rio. Musimy M.L. Rio wybaczyć, bo z tego co rozumiem, to ona w trakcie tych iluś tam lat pisała doktorat. Więc jakby musimy o tym... <laughs>
<laughs> Cześć!
Pamiętajmy o tym, pisanie doktoratu jest trudne, żmudne i mozolne, więc wybaczmy M.L.
Wybaczamy.
Rio, szczególnie, że jak już wróciła do Bookish Industry, to nie dosyć, że sprzedała prawa właśnie do noweli, to jeszcze do następnej powieści, ona już jest, gdzieś tam jest szykowana, także możliwe, że tą następną opowieść od niej dostaniemy o wiele szybciej niż tę.
In the works.
W oryginale The Graveyard Shift, polskie tłumaczenie tutaj Małgorzaty Hesko-Kołodzińskiej, mamy ją w końcu.
Mhm.
W polskim wydaniu, nie wiem jak to wygląda w zagranicznym, no bo żadna z nas go nie widziała, bo ty jeszcze jak byłaś w Londynie, to ona była przed premierą, ma dodatkowe elementy pod tytułem playlistę, przepis na drinka, <laughs> podziękowania, no i oczywiście jeszcze fragment, a jeśli jesteśmy złoczyńcami, jeżeli ktoś nie czytał, to może się tam z kawałeczkiem zapoznać.
Mhm. No. Mhm. Dinner. <laughs>
Cała ta nowa historia ma właściwie stron 136, więc nie za dużo.
Króciutka.
Niemniej moim zdaniem to jest tylko taki, wiecie co, wstęp.
Liźnięcie.
To jest taki pre-release single od M.L.
Mhm. <laughs> Tak, troszkę tak.
Rio, nie?
No.
Przed tym głównym comebackiem, jaką będzie jej nowa powieść. I dla tych z Was, którzy zakochali się w If We Were Villains, od razu zaznaczę, że moim zdaniem ta nowela ma o wiele więcej wspólnego z tym opowiadaniem, które było umieszczone w tym tomie opowiadań w tych szacownych murach, niż z złoczyńcami sensu stricte.
Mhm. W tych szacownych murach, tak. Mhm.
Chociaż tutaj też mamy grupę znajomych, znaczy znajomych to może za dużo powiedziane, ale grupę ludzi, która się poznaje w konkretnych okolicznościach i którzy zaczynają działać razem, tym razem przy rozwiązaniu sprawy, no nie do końca kryminalnej, ale w sumie trochę kryminalnej.
Yeah. Na pewno czegoś niepokojącego, czegoś spooky, czegoś niecodziennego.
Tak, więc jednak jakieś tam punkty wspólne tutaj znajdziemy. Każda z postaci ma taki swój mikrorozdział, bo to są króciutkie, króciutkie rozdziały, a akcja całej noweli rozgrywa się na przestrzeni jednej nocy. Czyli zaczynamy no późno, późno wieczorem, kończymy koło 6 rano, a z racji tego, że wszystkie nasze postacie cierpią na bezsenność, no to mogą rzeczywiście można rozegrać fabułę tej historii właśnie w nocy.
Mhm. Tak.
Zresztą sama Rio przyznaje, że ona cierpi od lat właśnie na bezsenność, ma problemy ze snem, więc to był taki dosyć naturalny dla niej temat, żeby go dźwignąć na kartach Nawet nie powieści, ale tej właśnie noweli.
Mhm.
No i o co tutaj chodzi? No tak, żeby wam właściwie nie zdradzić za dużo, bo to o to jest tutaj prosto ze względu...
Zaczynamy zasadniczo od grupy ludzi, którzy chodzą na fajkę na cmentarz. Po prostu.
Dokładnie.
Mamy grupkę ludzi, którzy zmagają się z bezsennością, gdzieś tam są związani z kampusem, jako tako. A tu mamy kogoś, kto po prostu pracuje na przykład w barze przy kampusie, tak?
Tak.
Kogoś, kto jest studentem po prostu, tak?
Studiuję.
Tutaj ktoś robi w gazecie i tak dalej. Ktoś jeszcze dorabia sobie w bibliotece i pracuje jeszcze tam w takim motelu, hotelu, można powiedzieć, ciężko stwierdzić, co to dokładnie jest.
Mhm.
No, gdzieś jakiś wynajem pokoju i wiecie, jakaś recepcja i tak dalej. Więc to są wszyscy ludzie związani jakoś z tą konkretną przestrzenią. No i podobno wszędzie panuje zakaz palenia, więc jak się wychodzi na szluga, to się wychodzi po prostu na ten cmentarz, który ma, wiecie, tam jest strasznie zapyziały, kompletnie już od lat opuszczony, niby jest jakimś zabytkiem, ale nikt od niego nie dba, stare groby, powycierane litery, wiecie, jakaś ta kaplica, taki kościół, kaplicoś, kościółko, whatever it is.
Dokładnie. Świętego Antoniego.
No i po prostu tam można się przez płotek przemknąć i tam na pewno nie dostanie się opierdzielu za to, że się jara na terenie uczelni. No i tam kilka zagubionych dusz nocnych właśnie spotyka się na papierosku, aż w pewnym momencie okazuje się, że na tym cmentarzu pojawia się ktoś jeszcze.
Tak. Mhm.
Dziwny, niemożliwy do zidentyfikowania człowiek, który przychodzi, rozkopuje dół, który oczywiście zaburza tą całą florę i faunę tego opuszczonego cmentarza i wprowadza wszystkich bohaterów w takie, o co chodzi, czemu tu jest wielki rów wykopany, czy to już The Walking Dead, czy coś takiego. I coś w tym grobie zakopuje.
Szczury konkretnie.
Szczury. Szczury.
Ale więcej chyba wam już nie możemy zdradzić, bo no od tego momentu zaczynamy rozkminę, kto to jest, o co chodzi z tymi szczurami i dlaczego one wyglądają na takie bardzo niepokojące i dziwne. Więc jest tu trochę takiej grzybozy jak The Last of Us.
Mhm.
Zresztą ten sam grzyb, tak, który jakby był no, pewnego rodzaju inspiracją dla twórców The Last of Us, jest tu wspomniany.
Cordyceps. Jest tu wspomniany, bo to jest ten grzyb, który przejmuje te na przykład mrówki, tak? Muszczki mrówek i każe im robić rzeczy i jest takim pasożytem.
Tak, tak. No.
No, też jest wspomniany, więc taki side note.
Więc jeżeli liczycie na coś takiego bardzo dark academia, no to umówmy się, tej akademii jest tutaj bardzo mało, bo to nie o to chodzi. Natomiast udaje się Rio podłapać ten taki upiorny i niepokojący vibe, który często te historie, no to jest jakaś taka cecha ich charakterystyczna bardzo często. Plus mamy jakiś taki element pewnego rodzaju śledztwa, który też jest często no tutaj elementem zasadniczym tego typu historii.
Mhm.
Patrz, a jeśli jesteśmy złoczyńcami, tajemna historia, cała reszta gromady, znamy ten temat.
No i co? Jak to wygląda? Z perspektywy kogoś, kto bardzo czekał na tę książkę, ja nie chcę powiedzieć, że ona jest rozczarowująca, bo to by była przesada, natomiast tak, dlatego właśnie powiedziałam, że to jest taki pre-release single.
Ona zostawia niedosyt. To jest pre-release single, to znaczy ona jest intrygująca, jest w stylu Rio i gdzieś tam przypomina Ci o tym, za co Rio kochasz i za ten styl, przede wszystkim za budowanie napięcia, konstrukcję postaci i też pomysłowość, jeżeli chodzi o setupy tych właśnie Dark Academia Stories, ale ona pozostawia tak ogromny niedosyt. I ja bym się nie obraziła, gdyby ona była o 200 stron dłuższa.
Ja myślę, że ona totalnie byłaby w stanie dźwignąć to jako pełnoprawną, długą powieść, po prostu rozciągnąć, wiesz, to wszystko w czasie, żeby to śledztwo trwało, no nie wiem, kilka dni, tydzień, byśmy dostali, powiedzmy, większe backstory tych postaci, większy background i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Mhm.
Istnieje na pewno jakiś powód, dla którego Rio tego nie robi. I teraz co robi nowela lepiej niż powieść? Bo to jest właściwie ten wątek, który należałoby tutaj chyba poruszyć. No bo umówmy się, jeżeli mamy faktycznie sprawnego pisarza, no to to jest taka odważna teza, ale niemalże każde dobre opowiadanie albo dobrą nowelę można zamienić na dobrą powieść, tak?
Mhm. Tak.
Natomiast istnieje pewny jakiś powód, dla którego pisarze tego nie robią, tak jak Rio w tym wypadku.
Nie robią.
No i osobiście uważam, że nowela robi to, co robi lepiej niż powieść, to właśnie pozostawia taki niedosyt, która sprawia, że musisz myśleć o tej historii trochę dłużej niż przy okazji powieści, która bardzo często wykłada ci o wiele więcej rzeczy na ławę.
Tak, interpretujesz sobie szerzej i potem, kiedy o niej myślisz albo o niej rozmawiasz, to masz dużo więcej pytań i też twój umysł naturalnie dąży do poznania odpowiedzi, tak? Więc sobie powstają teorie i jest to taki zalążek do głębszej po prostu rozkminy. I ja rzeczywiście tak mam. To znaczy, jeżeli chodzi o główne rozwiązanie, o finalny plot twist, no bo zakończenie jest niejednoznaczne w pewnych kwestiach. To znaczy, pozostawia wiele pytań w tobie z cyklu jak, ale to w sensie, a, czyli to się łączy z tym, ale to jeżeli to się łączy z tym, to oznacza, że... I to są tego typu rozkminy. Nie chcę za bardzo wchodzić, bo Wam to zaspoileruję, ale to jest właśnie to, że dostajecie tę odpowiedź i z jednej strony dociera do Was, że w sumie to ma sens i Boże, czemu nie widziałam tego wcześniej? A potem masz takie, ale moment! I kminicie. Więc to jest intrygujące, co nie zmienia faktu, że bym chciała więcej. Ja bym chciała się w tym jeszcze potaplać.
Oczywiście nowela zasadniczo trzyma się z reguły jednej kwestii fabularnej, jednego wątku fabularnego.
Mhm.
I oczywiście mamy tutaj jakieś backstory tych postaci, poznajemy je tyle o ile.
Tak.
Natomiast to nie są jakieś takie bardzo szerokie, rozbudowane portrety psychologiczne tych postaci, no bo na to tutaj nie ma miejsca, tak? I też z drugiej strony, wiesz, jeżeli jesteście takimi czytelnikami, którzy cenią sobie otwarte zakończenia, albo właśnie to, że tej ekspozycji nie ma za dużo, że możecie sobie wiele rzeczy dointerpretować, albo wyciągnąć, albo właśnie zadawać sobie pytania i rozkminiać, to w ogóle nowele i opowiadania to jest prawdopodobnie taka formuła opowieści, która by Wam naprawdę siadła. I to też wydaje mi się dla wielu czytelników może być spoko podejście w ogóle do krótszej formy, bo jednak współcześnie czyta się przede wszystkim powieści, jeżeli chodzi o fikcję, i gdzieś te opowiadania są taką formą o wiele rzadszą i raczej nie tak bardzo popularną, to znaczy, no proszę mi wymienić jakiegoś takiego zajebiście znanego i uznanego, wiesz, pisarza, który przede wszystkim pisze opowiadania, tak?
Mhm.
Tutaj, no tak, ale to ona tak na dobrą sprawę teraz wypłynęła na kryminałach, nie?
Kańtoch.
W głównej mierze.
Tak, no to rzadko jest tak, że można na opowiadaniach.
No, Annie Ernaux można powiedzieć, że pisze coś w rodzaju opowiadań, tak? To nie są do końca opowiadania, no dostała w końcu masę nagród za tę historię, ale to, no bo to nie są ani powieści, ani opowiadania, tak?
Mhm.
To jest jakaś taka forma też pomiędzy fikcją i autofikcją i w ogóle, dobra, nie wchodźmy w to, bo to jest bardzo głęboka sprawa, jeżeli chodzi o przenikanie się w ogóle takich tego typu formuł. Tutaj nie mamy chyba autofikcji. Chyba. Zresztą Rio tutaj zaznacza, że jest tutaj taki element trochę taki paramedyczny i paranaukowy tutaj i ona co prawda popełniła research do tej historii, natomiast zaznacza, że no pewne rzeczy oczywiście sobie dopisała i wymyśliła.
Tak.
Ja też nie mam żadnego problemu z tym, bo wydaje mi się, że akurat <clears throat> tyle, ile researchu trzeba było tu zrobić, to chyba autorka zrobiła, bo w trakcie czytania nie miałam takiego, wiesz, takiej myśli, że coś mi się tu w ogóle nie klei, to brzmi straszliwie niewiarygodne.
To jest troszkę tak, że jak jesteś takim właśnie biologiczno-medycznym noobem, to kupisz, bo nawet jak jesteś noobem, to gdzieś tam jakieś takie bazowe pojęcie o pewnych kwestiach miewasz, więc no jakby wiesz, sam motyw szczurów i oczywistego skojarzenia ze szczurami laboratoryjnymi, wiesz, no to jest tak powszechny motyw i tak powszechny case, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, kiedy cruelty free i tak dalej, więc masz takie, że to nie jest jakiś taki super egzotyczny temat dla przeciętnego czytelnika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jeżeli o to chodzi, to tak, jest to dobrze wyważone i no podobnie jest zresztą jak było w naszych podmorskich żonach, tak, że jak jesteś noobem, to łykniesz, a jak jesteś specjalistą, to nie skrzywisz się jakoś wybitnie, tak?
Specjalistą.
Zauważysz w tym szaleństwie metodę.
No tak mi się przynajmniej wydaje, nie?
Mhm.
Faktycznie niezłe są te próby krótkiej formy u Rio, bo i tamto opowiadanie się sprawdziło przy okazji tego zbioru w tych szacownych murach i jakby ta praca, ona daje radę, to znaczy mówię, to na pewno wielu z nas będzie smutnych, że to jest tylko tam 130 stron i zresztą my też byliśmy trochę smutne, bo faktycznie no, do tego jak się siada, no to czyta się bardzo szybko i właściwie za moment człowiek kończy i tyle było czekać.
No. Mhm. Wiesz, to jest takie paradoksalne, bo mam wrażenie, że ta książka jest takim bardzo, jak to się mówi, przełamuje trzecią ścianę, czwartą ścianę, nigdy nie pamiętam, która to jest ściana. Ale to jest czwarta, to jest książka do przeczytania, wiesz, zaczynasz czytać ją o tej porze, o której ona zaczyna swoją fabułę i kończysz ją wtedy, kiedy ten, no może Nie każdemu tak długo zejdzie, prawda?
Czwarta. Tak. Nie. Tak.
Ale ona jest do przeczytania w jeden dłuższy wieczór, tak wiecie, tak od 22 tak do 2, myślę, że taki przeciętny czytelnik sobie ją łyknie, no nie? Więc ona tak fajnie, fajnie daje vibe, prawda? Bo ją czytasz w nocy o bezsenności, o tym, no.
Wiesz, co sobie pomyślałam właśnie teraz, bo tak jeszcze kartkuję ją, żeby sobie przypomnieć, co chciałam <laughs> powiedzieć na jej temat. No i wpadłam na ten ostatni rozdział, to zakończenie i wiesz, co sobie pomyślałam, że właściwie to do tego ostatniego rozdziału, tego, gdzie mamy ten twist i wyjaśnienie i tak dalej, bardzo pasuje to Jezus, ta piosenka z TikToka, którą właśnie żeśmy, te TikToki, co żeśmy słuchały z She Knows, to totalnie, to wiesz, to powinno lecieć tutaj na końcu, wiesz, rozumiesz, jak ona patrzy w to lustro, <laughs> to wtedy leci She Knows.
Tak. O Boże, tak, totalnie.
Ale to, wiecie, nie ma tego na playliście, więc możecie sobie dorobić i dopisać to. Natomiast coś miałam powiedzieć a propos tego zakończenia i tego wątku.
No.
Teraz sobie nie przypomnę, więc będę szyć na bieżąco, pozwolicie.
Szyć.
Może zaraz do mnie wróci ta myśl. Udaje się tutaj zachować to, co myślę w nowelach i w opowiadaniach jest bardzo fajne, czyli właśnie to takie poczucie zawieszenia, że nie wiemy wszystkiego.
Próżni troszkę, no.
Znaczy, nie wiem, czy to jest próżnia, to co mam na myśli.
Wydaje mi się, że trochę tak. Wiesz, to ona, jak się tak nie skupisz wybitnie na detalach świata przedstawionego, to możesz mieć wrażenie, że to jest przypadkowy kampus w przypadkowym mieście, w przypadkowym tym.
Znaczy, tak.
O tym to miałam na myśli, mówiąc w próżni, no nie? Że ona nabiera takiego uniwersalizmu na zasadzie, że to mogłoby się wydarzyć wszędzie i nigdzie tak naprawdę.
Tak, no to tak. Tak, to na pewno, to na 100%. Plus wiecie, to jest o tyle w ogóle interesujące, że biorąc pod uwagę temat w ogóle bezsenności tutaj podjęty od też takiej właśnie medycznej strony, wiesz, to co, w jaki sposób ona wpływa na twoje postrzeganie świata i rozumienie i tak dalej, to jest taki trochę taka próba, nieśmiała bardzo w porównaniu na przykład do Króliczka czy tam do innych powieści, takiego fever dream, takiego pisania na granicy jaźni i wyobrażenia tego, czy to rzeczywiście się dzieje na pewno i czy ja jestem świadkiem czegoś, co ma miejsce, czy niekoniecznie.
Tak. Czy to twój niedospany deficytowo-mózgowy, tak? <laughs> Deficyt snu mózg tworzy po prostu jakiegoś rodzaju emocje, strach i sprawia, że niektóre sceny są bardziej dramatyczne na przykład niż być powinny, tak?
Tak. Tak. No albo wiesz, to zakończenie masz takie, ale to tak na pewno, naprawdę, czy niekoniecznie, nie?
No.
Więc to robi dobrze i to się udało M.L. Rio, myślę, uchwycić bardzo fajnie. To jest coś, czego nie było w jej poprzednich tekstach. No i jak gdyby to robi dobre wrażenie, plus jest super taką lekturą na ten moment, gdzie mamy już październik, zaraz wjeżdża <laughs> sezon halloweenowy i tak dalej, i tak dalej.
Tak. 3 stopnie.
Szukamy trochę takich Lektur, które są bardziej niepokojące, które albo są horrorami, albo kryminałami, albo thrillerami, albo czymś w tym rodzaju.
Mhm.
Więc to daje radę, to dźwiga. To nie jest lepsza praca, to nie jest najlepsze opowiadanie, ani najlepsza nowela, z jaką miałam styczność. Jeżeli bym miała, znaczy wiecie, mówię też tak, jakbym ja czytała tych opowiadań jakoś niewiarygodnie dużo, ale no o wiele większe wrażenie zrobiła na mnie opowiadanie, o którym wam mówiłam, w tym filmie z polecajkami na jesień, do którego cały czas próbuję cię zmusić i ty cały czas mnie ignorujesz.
Ja cały czas, nie, ja nie ignoruję, ja cały czas o nim permanentnie zapominam.
<laughs> Czyli The Six Deaths of Saint, Alix E. Harrow. Swoją drogą Alix E. Harrow wróci do nas z nową powieścią już za moment, także fajnie. I gdybym miała je stawić koło siebie, to są dwa zupełnie różne teksty i traktują jakby o zupełnie różnych rzeczach. Natomiast Harrow wydaje mi się, że stworzyła taką konstrukcję, która jest mimo wszystko trochę pełniejsza.
Mhm.
Aczkolwiek biorę pod uwagę to, że może Rio wcale nie o to chodziło, żeby to była pełna historia, tylko właśnie ona była gdzieś tam takim zatarciu, nie?
Też mi się wydaje, wiesz co, tutaj wyczuwam takie założenie, że to miała być migawka. To miało być może coś na zasadzie rozpisania, coś na zasadzie rzucenia, wiesz co, kamienia do wody, tak żeby trochę stir it, wiesz, i pomieszać.
Tak.
I jeżeli o to chodzi, to jakby największym plusem tego opowiadania jest to, że ono po prostu działa. A działa głównie przez to, że zostawia niedosyt. I to taki dobry niedosyt, bo są takie opowiadania albo krótkie formy, które kończycie i macie takie wasted 15 minutes, no nie?
Aha. Mhm.
A tutaj masz takie, nie, ja się zaangażowałam, ja usiadłam, już byłam gotowa na bycie zaspokojoną, a ty, zła kobieto, nie dajesz mi tego zaspokojenia, no nie? To jest trochę na takiej zasadzie, więc myślę, że akurat tutaj ta krótka forma, choć irytująca, to jednak spełnia swoje zadanie.
I to jest mysz czy szczur? Na tym obrazku.
Wiesz co, boję się powiedzieć, że szczur, ale sądząc po uszkach, to chyba jest mysz.
No powinien być szczur. Bo szczur był w paczce, z książką.
Tak, jeżdżący.
Szczur zresztą zawędrował do mojego biura, słuchaj, mamo, wszyscy pokochali tego szczura.
No.
Dostał już imię, nazywa się Wiktor.
I'm nearly sure it's a mouse.
I wszyscy kochają tego szczura i w ogóle jak nam smutno, to go sobie nakręcamy i on jeździ po biurze, nie?
Wiesz co, jestem prawie pewna, że to jest mysz, ale nie jestem gryzoniologiem.
<laughs> Nie, ja też nie. To była zupełna dygresja, jakby...
Możecie dać nam znać. Zobaczcie sobie na przykład w powiększeniu na, wiecie, na jakimś tam sklepie internetowym, jakimś Empiku, czy tam gdzieś tam, czy to jest mysz, czy szczur.
<laughs> Czy to mysz czy szczur?
Jak ktoś się zna, na przykład hoduje myszki albo szczurki, osoby, które karmią węże myszkami, się nie odzywają, bo mnie zawsze to smuci bardzo. Jest mi prawie tak samo przykro, jak wyzywanie mojego kwiatka od jajka sadzonego.
A czy ty słyszałaś o tej opowieści o... Kto mi to opowiadał? Z pracy chyba ktoś. O znajomych, którzy mieli węża i wpuścili mu mysz, ale ta mysz w ogóle walczyła o życie i przeżyła, więc ją zatrzymali, zaadoptowali, kupili jej nowe terrarium.
<laughs> Co?
No bo tak to on zżerał te myszy, ten wąż, nie?
Nie. Nie, to ja tylko słyszałam historię o tym, że jak twój wąż zaczyna się kłaść obok ciebie i mierzy długość, to jest źle.
Tak, no to jest ciężko. No ale w każdym razie mysz walczyła o życie, wygrała w Igrzyskach Śmierci i dostała swoje własne mieszkanie.
To... <laughs> May the odds be ever <laughs>
Dzięki i dosłownie tak jak wiesz,
Dosłownie Igrzyska Śmierci! Jak przeżyjesz, to dostajesz mieszkanie!
i dostajesz dom na końcu, tak.
O kurde, no.
Ej, truly Hunger Games. Oh my god.
Tak, dobra, no never mind.
Fajne. To She Must Be Happy, jak się nazywa?
A nie pamiętam, nie wiem, w ogóle nie pamiętam, kto mi to opowiadał. Jak ktoś z moich znajomych z pracy to ogląda, to weźcie przypomnijcie, kto to opowiadał, bo ja nie pamiętam.
Jestem ciekawa. Jeżeli mysz nazywa się Hector, to jeszcze śmieszniej.
O Jezus, no nie no, Hektor to tak średnio. Dobra. Dygresujemy już w tym momencie bardzo.
Tak.
Nawet nie ma takiego czasownika, ale nieważne to.
<laughs> Stworzyłyśmy właśnie, dygresujemy.
Moi drodzy, ML Rio, she's back.
Yeah.
Czekamy na więcej.
Si.
Może w przyszłym roku wyjdzie za granicą ta powieść, więc może za półtora roku będziemy zaspokojeni kolejną dawką jej prozy, bo ja tęskniłam bardzo, myślę, że wielu z nas tęskniło bardzo, bo też ile można tych złoczyńców czytać w kółko.
No. Dosłownie.
No, więc teraz mamy historię o grzybach i o szczurach. Which is fine for me.
No, autumn vibe czy coś.
Tak.
Dajcie znać, jeżeli już czytaliście może ten zbiór, jak się zapatrujecie w oczywiste porównanie, co Was bardziej intryguje w wydaniu ML Rio, czy krótka forma, czy długa forma, czy również macie podobne takie wrażenie jak my. Oczywiście valid information, szczur czy mysz, bo mnie to będzie spędzało, <laughs> haha, sens powiek. I tak, to by było na tyle. Dajcie znać i do zobaczenia następnym razem.
Pa.
Pa!